Każdy z producentów co kilka lat musi coś poprawić w swoim flagowym modelu. Czasem to kosmetyka, czasem prawdziwa rewolucja. I oto mamy Kia Sportage po faceliftingu. Nową wersję bestsellera, który przeszedł, no cóż, nie tylko lifting twarzy, ale i całe spa. A więc zaczynamy! Cześć, z tej strony Charles. Na pewno z wielu z Was czekało na odświeżenie Kia Sportage i oto jest. Zacznijmy od designu. Spójrzcie na nowy przód. Gdyby poprzedni model był grzecznym uczniem w szkolnej ławce, to ten wygląda jak jego starszy brat, który właśnie wrócił z siłowni. W porównaniu do wersji sprzed liftingu nowy Sportage prezentuje się dojrzalej i bardziej wyrafinowanie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ten pas przednich reflektorów. Są teraz węższe i agresywniejsze, a ten ogromny grill jest jak otwór gębowy rekina, a nie skromnego tygrysa, gotowy pożreć mniejszych uczestników ruchu. Przód pozbył się kontrowersyjnego chaosu stylistycznego, teraz reflektory są smuklejsze, a światła do jazdy dziennej ułożone w poziomie dodają całości elegancji. A z tyłu zmiany są subtelne. Mamy te same lampy, ale bardziej uporządkowane. Nowe grafiki świateł i zmieniony zderzak sprawiają, że auto wygląda nowocześniej. Bryła jest bardziej muskularna, przetłoczenia na drzwiach podkreślają dynamiczny charakter. Do tego nowe felgi wyglądał, jakby projektował je ktoś, kto oglądał zbyt wiele filmów science fiction. Kia nazywa ten styl Opposites United. Brzmi to jak filozofia coacha z TikToka, ale działa. Nowe zderzaki, nowa sygnatura świetlna z tyłu i felgi od 17 do 19 cali, które wyglądają, jakby je projektował ktoś uzależniony od geometrycznych puzli. To nie jest lifting, to jest mała rewolucja w garniturze klasy premium. A jeśli podoba Ci się, jak ten Sportage wygląda teraz, to wiedz, że mamy tu jeszcze sporo ciekawostek do pokazania, a przy okazji kliknij subskrybuj i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu materiał dotrze do większej liczby osób, a Ty nie przegapisz kolejnych testów, zwłaszcza że Kia ma jeszcze kilka asów w rękawie. Jeśli chodzi o wymiary, to samochód nie urósł, ale i nie musiał. Mamy 4504 mm długości, 1850 mm szerokości i 1645 mm wysokości. Rozstaw osi to nadal 2680 mm, wystarczająco, by zmieścić czteroosobową rodzinę i psa z nadwagą. Prześwit 170 mm, czyli nie SUV na offroad, ale też nie strach wjechać na wysoki krawężnik. Klasyka segmentu kompaktowych SUV-ów. Jako ciekawostka, zbiornik paliwa w hybrydzie ma 52 litry, w wersji PHEV już tylko 42 litry, a najwięcej, bo 54 litry otrzymujemy w wersji czysto spalinowej. A teraz coś dla praktycznych, bagażnik, bo przecież nie kupuje się SUV-ów tylko po to, żeby wyglądać groźnie na światłach. Wersja z napędem hybrydowym oferuje 587 litrów, co oznacza, że spokojnie zmieścisz wózek dziecięcy, dwie walizki i jeszcze zostanie miejsce dla psa. W wersji plug-in hybrid bagażnik jest nieco mniejszy, 540 litrów, bo gdzieś trzeba było upchnąć baterię, ale nadal to jeden z większych kufrów w segmencie, a po złożeniu siedzeń ponad 1700 litrów przestrzeni, czyli jeśli planujesz przewieźć pralkę, rower lub coś innego, da radę.
Zapraszam do wnętrza. Tutaj można się poczuć jak w domu na sterydach. Kia postanowiła, że ekranów nigda dość, więc mamy tu dwa ogromne wyświetlacze o przekątnej 12,3 cala. Pierwszy to cyfrowe zegary, a drugi to centralny system inforozrywki. To jak mieć kino domowe, tylko że w samochodzie. Ustawienie jest podobne do tej wersji sprzedliftowej, choć sam design ekranów uaktualniono i przypomina teraz ten bardziej znany układ z modelu EV3. Co by nie mówić, wygląda to świetnie i ma działać bardzo dobrze. Nie jest jak tanie tablety przyklejone taśmą, tylko jak coś, co faktycznie zostało zaprojektowane z myślą o człowieku. Ale rewolucji w porównaniu z przedliftem tutaj nie ma. Link do testu wersji przedliftowej znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu i w opisie filmu. Ale dostajemy nowy kolor tapicerek i odświeżony system multimedialny. Wszystko sprawia wrażenie bardziej dopracowanego wnętrza. Nadal jest przestronnie i wygodnie, ale całość wydaje się bardziej przemyślana. To lifting, który realnie poprawia to, co wcześniej nie do końca grało. Konsola środkowa? Minimalizm, ale z klasą. Przemyślana, minimalistyczna, a przy tym nadal funkcjonalna. Króluje tutaj mat, bez błyszczących plastików, które wcześniej wyglądały dobrze, tylko przez 5 minut po czyszczeniu. Do tego ten sam co wcześniej dwufunkcyjny panel sterowania klimatyzacją. Dotykowy, ale logiczny. Jak wspomniałem w teście przedlifta, jest na pewno lepszy niż same dotykowe przyciski, ale wolałbym mieć jednak funkcję ustawień audio oraz klimatyzacji osobno pod przyciskami fizycznymi. Tapicerka z recyklingu wygląda jak Alcantara, ale bez wyrzutów sumienia. A jeśli zdecydujesz się na wersję GT Line, dostaniesz wnętrze czarno-białe i choć brzmi to jak pokój u grafika freelancera, to wygląda to po prostu dobrze. Z tyłu dużo miejsca. Dwa dorosłe orangutany zmieszczą się bez problemu, a podgrzewane tylne fotele i USB w oparciach przednich siedzeń to coś, czego nie mają czasem nawet droższe SUV-y. Jeśli chodzi o technologię, nowy Sportage nadrabia niemal wszystkie braki poprzednika. Wreszcie pojawiło się bezprzewodowe Android Auto i Apple CarPlay, dzięki czemu można zapomnieć o wiecznie plączących się kablach. System multimedialny działa szybciej i płynniej, a jego aktualizacje odbywają się teraz zdalnie w chmurze, więc nie trzeba już odwiedzać serwisu, by wgrać nową wersję oprogramowania czy map. Kamery 360 stopni oferują wyraźniejszy obraz i lepszy kąt widzenia, co przekłada się na większą pewność przy parkowaniu. Pakiet systemów bezpieczeństwa oczywiście obejmuje takie systemy jak aktywny asystent unikania kolizji z funkcją skrętu na skrzyżowaniach, asystent utrzymania pasa ruchu, adaptacyjny tempomat współpracujący z nawigacją, a także monitorowanie martwego pola z kamerami w lusterkach oraz wyświetlanie obrazu z kamer przy lusterkach między zegarami. Całość ma działać bardziej intuicyjnie i mniej natarczywie niż w poprzedniku. To nie tylko technologiczna aktualizacja, to istotny krok naprzód w stronę komfortu i bezpieczeństwa.
Jesteście może jednymi z tych, którzy ciągle gubią kluczyki? Kia ma dla Was rozwiązanie. Cyfrowy kluczyk. Teraz możecie otworzyć, zamknąć i uruchomić samochód telefonem. Wygodne? Tak. Niebezpieczne, jeśli zapomnicie hasła? Również. Mamy też nowy 10-calowy head-up display, który teraz wyświetla jeszcze więcej informacji. Można na nim śledzić prędkość, nawigację i ostrzeżenia, czyli wszystko co potrzebne, by nie zajechać komuś drogi. Czas na napędy. Kia wie, że Europa to kontynent różnorodny. Jeden chce diesla, drugi hybrydę, trzeci coś zupełnie na prąd, ale bez ładowania. Dlatego Sportage poliftingowy oferuje gamę silnikową, która przypomina szwedzki stół. Na start klasyk. Benzyna 1.6 TGDI o mocy 150 koni mechanicznych, dostępna z manualem lub automatem, napędem na przód. Idealny do miasta, ale nie licz na sportowe emocje. Potem robi się ciekawiej. Klasyczna hybryda z silnikiem 1.6 TGDI sparowaną z elektrykiem, łącznie 239 koni mechanicznych mocy. Reakcja na gaz dobra, spalanie niskie, a do tego można się poczuć jak ekolog, nawet jeśli jeździsz tylko po mieście. A teraz creme de la creme według Kia, napęd plug-in hybrid. 1.6 TGDI plus mocny silnik elektryczny dają łącznie 288 koni mechanicznych. Sparowane jest to z napędem na 4 koła. Przyspieszenie w granicach 7,5 sekundy do setki, a więc szybciej niż połowa hot hatchy sprzed dekady. Zasięg w trybie EV około 70 km, czyli do pracy i z powrotem bez zużycia benzyny. I na koniec najlepsze. Diesel jest wiecznie żywy. Mamy również dostępny silnik 1.6 CRDI o mocy 136 koni mechanicznych. Wyposażony w układ miękkiej hybrydy, dostępny z automatem lub manualem i napędem na przód. Ekonomiczny, cichy i idealny na długie trasy. Dla tych, którzy jeżdżą dużo i nie mają czasu na ładowanie. No i czas na najważniejsze, ceny i dostępność. Oficjalny cennik poznamy w wakacje. Wiadomo też, że nowy Sportage trafi do salonów jesienią tego roku. Produkcja nadal odbywa się na Słowacji, czyli bliżej niż wyjazd na wakacje do Chorwacji. Wiadomo też, że dostępne będą różne wersje wyposażenia od M do GT Line, a lista akcesoriów, jeśli wierzyć plotkom, będzie dłuższa niż umowa leasingowa. To tyle na dziś. Dajcie znać, co myślicie o nowym Sportage po faceliftingu. Czy to hit, czy może zbyt ostrożny lifting? Dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, zostawcie lajka, suba i kliknijcie w dzwoneczek, bo kolejne newsy i testy już w drodze. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.